Nieustannie na naszych oczach rozgrywa się dramat. Z jednej strony ci, którzy są oskarżeni, a z drugiej oskarżyciele. Nie zawsze ferowany wyrok jest sprawiedliwy. Bohaterami tego dramatu są Zuzanna, Daniel, kłamliwi sędziowie, niewiasta, Jezus, faryzeusze i zawsze gorliwy tłum. Sceneria to dziedziniec sądu, to dwa wsławione na kartach Pisma Świętego drzewa, lętyszek i dąb. To dziedziniec świątyni jerozolimskiej, kamienie i proch ziemi. Proces. Słowa oskarżonej: wiekuisty Boże, który poznajesz to, co jest ukryte i wiesz wszystko, zanim się stanie. Ty wiesz, że złożyli fałszywe oskarżenie przeciw mnie. Słowa obrony. Czy tak bardzo jesteście nierozumni, synowie Izraela, że skazujecie córkę izraelską bez dochodzenia i pewności? Wróćcie do sądu, bo ci ją fałszywie oskarżyli. Słowa uniewinnienia. Całe zgromadzenie zawołało głośno i wychwalało Boga, że ocala tych, co pokładają w nim nadzieję. Sentencja wyroku. W dniu tym ocalono krew niewinną. Kilkaset lat później rozgrywa się kolejny dramat. Oskarżyciele. Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co mówisz? Obrońca. Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał na ziemi. Sentencja wyroku. Ja ciebie nie potępiam, idź, a od tej chwili już nie grzesz.
Jezus mówi: nie sądźcie, nie potępiajcie. Najczęściej albo potępiamy, albo jesteśmy pobłażliwi. Zbyt szybko wydajemy wyroki. Jesteśmy poddani sugestiom. Każdy jest ekspertem. W tym przejawia się cały wymiar chorego sądownictwa w naszej ojczyźnie, co niektórzy odczuwają na własnej skórze. Wracając do czytań, trzeba podkreślić, że ważne jest odwołanie się do Boga. Zuzanna czyni to bezpośrednio. Niewiasta z Ewangelii za pośrednictwem oskarżycieli staje przed Mesjaszem, przed majestatem Boga. I właściwie nie ona jest w tym najważniejsza, ale jest to zaplanowany atak na Jezusa, zastawiona na niego pułapka. Każdego też ciekawi, co Chrystus pisał palcem na ziemi. Niektórzy mówią, że to są grzechy oskarżycieli, czy słowa miłosierdzia i przebaczenia. Może są to moje osobiste grzechy. Istotne jest zwycięstwo prawdy, niewinności nad przewrotnością kłamliwych sędziów, gdy chodzi o Zuzannę. W przypadku niewiasty może i zgrzeszyła, ale ma wspaniałego adwokata. Kto bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Może ja także trzymam w ręku kamień, aby nim rzucić. Może jestem przygotowany do ataku, bo ktoś mi jest niewygodny, nie pasuje. W tym wielkopostnym czasie potrzeba refleksji nad stanem naszej duszy. Popełniamy grzechy, wydajemy fałszywe oskarżenia, a może warto zwrócić się do Boga, do Jego miłosierdzia.
W sytuacji, gdy mamy utrudnione korzystanie ze spowiedzi w konfesjonale, tym bardziej potrzeba zastanowić się nad miarą naszych grzechów i ogromem Bożego przebaczenia. Możemy skorzystać z żalu doskonałego, z miłości do Boga i później w odpowiednim czasie wyznać grzechy przed spowiednikiem. O tym przypomina i do tego zachęca nas Penitencjaria Apostolska i papież Franciszek. Niech biblijne sceny osądzania niewiast będą dla nas zachętą do osądzania samego siebie i prośby o Boże miłosierdzie. Niech nas zachęcą do rozmów na ten temat i być może nakłonienia kogoś do szczerego żalu i spowiedzi. Poszukajmy też wypowiedzi papieża Franciszka odnośnie spowiedzi oraz nauki, jakiej udziela Penitencjaria Apostolska. Nie osądzajmy, nie rzucajmy kamieni w drugiego człowieka. Całą nadzieję złóżmy w Bogu miłosiernym. Dziękuję. Do zobaczenia w kościele i w konfesjonale.